Koniec ludzi. Siemaneczko, nie robię, z tej strony Badi, witam was serdecznie na moim kanale oczywiście. Ze mną jest dzisiaj gość specjalny, powiedzmy, e, Geralt.
Cześć. Tak.
Witam cię serdecznie, miło było poznać.
Cześć, Badi.
E, jesteśmy w Poznaniu na Pyrkonie dwa tysiące dziewiętnaście. E, powiedz mi, skąd u ciebie, tak, wzięło się zainteresowanie do najbardziej rozpoznawalnej postaci Geralta na świecie, mógłbym powiedzieć nawet, a już szczególnie w Polsce.
Najsławniejszy Polak, to nie?
Tak, najsławniejszy Polak.
<laughs> E, powiem ci tak, e, zanim w ogóle gry e, weszły, to już miałem pierwszy raz przeczytaną sagę. No to kto pierwszy raz przeczytał sagę, wiadomo, nie ma tutaj dwóch zdań, prawda?
No to wiadomo, tak.
Później weszła jedynka, zostało to przełożone na, na grę, no z takim czy innym skutkiem, no ale jako pierwsza gra, fajnie, człowiek był w szoku w ogóle, grafika, fabuła i tak dalej. No później była pauza, była dwójka, no to po dwójce przeszedłem dwójkę, jeszcze raz sagę przeczytałem. Przed trójką, no to już dwójka była całkiem, już dużo lepsza. Przed trójką jeszcze raz przeczytałem sagę, trzeci raz, tak? <laughs> Później weszła gra, po grze, no to już zabawa w Photoshopie, ach, ten Geralt fajnie wygląda, może ja bym się do niego upodobnił, czy coś takiego, no nie? I w pewnym momencie sobie na Insta wrzuciłem starego, w Photoshopie przerobioną twarz, tam włosy dodane. I to się spotkało z taką, może nie lawiną, ale dosyć, dosyć dużą górką y, lajków. Ale jeden komentarz, który mnie ubódł specjalnie, to było: zamiast kraść czyją pracę, zrób coś własnego. To ja, jedna cosplayerka ze Stanów mi tak pojechała, więc myślałem, o, to czekaj, to ja ci pokażę, no nie? No i trochę może nie w ramach jakiejś tam zemsty czy czegoś, tylko to dostałem po prostu kopa, żeby to zacząć robić.
Mhm. Taką motywację.
Motywację także, skoro ktoś może to robić, to dlaczego nie ja, prawda? No.
Ile, ile czasu zost- y, miałeś na, na stworzenie takiego, takiej charakterystyki Geralta? Z...
Mówimy o tym kostiumie na ten rok, tak?
Tak, mówimy o tym kostiumie, tak.
Po Warsaw Comic Con na jesieni dwa tysiące osiemnastego roku, to było chyba w listopadzie czy październiku, nie pamiętam, na jesieni. Miałem robić Rollo z Wikingów, ale z racji tego, że akurat dużo najważniejszych, znaczy trzech najważniejszych Geraltów, cosplayerów Geraltów ze świata właśnie robiło te zbroje niedźwiedzia, to postanowiłem, że wbiję się w mainstream modowy i po prostu zrobię też zbroję niedźwiedzia. Tak zajęło mi to, zabrałem się za to mniej więcej w listopadzie, grudzień, styczeń, pół roku, tak? Tylko że Ciężko jest określić czas, bo raz to przebiega w trybie na przykład pięć godzin dziennie, raz dwie godziny, a raz ma się tydzień przerwy. Więc na, musiałbym godziny policzyć, ale tak myślę, że miesiąc. Miesiąc normalnie takich osiem godzin dziennie jakby to było. Plus zamawianie. No ja nie jestem taki, wiesz, jak tam chłopaki, którzy się z tego utrzymują, bo ja jestem takim amatorem typowo, więc metodą prób i błędów też.
No, wiadomo. E, powiedz mi taką rzecz. Przeczytałeś e, całą sagę pana Andrzeja Sapkowskiego, tak?
Tak.
E, wiadomo, e, kto czytał sagę, to wie, że Geralt tam miał, jak wyglądał i tak dalej.
Mhm.
Później pokazały się gry, czy e, taką główną twoją inspiracją stworzenia całej tej postaci, tak? Całej tej otoczki wokół ciebie, czyli Geralta z Rivii, e, było to, że po prostu chciałeś, tak?
Mhm.
Że a, dobra, zrobię to i będzie wyglądało super, czy po prostu a, spróbuję.
Yy, można powiedzieć tak, że rok temu, jak byłem pierwszy raz na Pyrkonie, to przed Pyrkonem zajęło mi to tam z pół roku robienie takie, ach, spróbuję właśnie na tej zasadzie, tak?
Czyli to ten strój, który masz teraz na Pyrkonie w Poznaniu, to był pierwszy raz, czyli powiedzmy, to masz jeszcze jeden.
To jest mój drugi. To był pierwszy raz pokazany. Tak. Tak, mam jeszcze, miałem pierwszy, który zrobiłem na Pyrkon w zeszłym roku. Był taki archaiczny trochę. Chociaż też spotkał się z dużym zainteresowaniem. Później przerobiłem ten strój na zbroję, na lepszą, już tak jakościowo trochę tą zbroję. Nie było to perfekt, ale jest dużo lepsza. To w niej byłem na Comic-Conie. A ten strój, co teraz mam, to zrobiłem po Comic-Conie właśnie całkowicie inny. Więc to jest jakby, mam tam w wersji jeden zero, bo jest przerobiony na dwa zero i to jest drugi strój, więc mam dwa stroje plus koszulę.
Czy teraz jakoś na przyszłość, yy, na przykład na kolejny Pyrkon, tak, yy, który będzie też również chyba w Poznaniu, yy, robisz, masz już pomysł na, na zrobienie kolejnego kostiumu, czy po prostu, a dobra, będzie ten, może jakieś tam delikatne przeróbki?
Mhm. Wiesz co? Yy... No na pewno tak, ta zbroja wymaga dopracowania. Tam jest dużo rzeczy, które mnie denerwują. Osoby, które tak po strony robią ze, ze mną zdjęcia, nie widzą tego. Ale ja wiem, że tam jest niedoróbek prawie, no nie?
Nie, powiem Ci, że na, na pierwszy rzut oka, tak, bo spotkaliśmy się już kilka razy.
Mhm.
Pierwszy jak miałeś tą koszulę tylko, tak, i drugi raz tą czarną zbroję, tak?
Mhm. Tak.
To dla mnie wyglądało, powiedzmy tak o, ta koszula z jedynki super idealnie, tak?
Mhm.
E, czarna, ta co miałeś wczoraj na Pyrkonie, tak?
Mhm.
E, mówię, kurde, trójka.
Tak? No.
Także na pierwszy rzut oka nie ma jakichś tam niedociągnięć, ale sądzę, że jest naprawdę super.
Mhm.
I na przykład, mm, czy myślałeś yy, O członkostwie, czy, czy o wystąpieniu na jakichś turniejach cosplayowych? Bo są, są jakieś międzynarodowe takie turnieje.
Wiesz co? Wiem. No, znaczy międzynarodowy. Na razie to się ani razu nie dostałem na polski turniej, także odpadłem w eliminacjach, znaczy eliminacjach.
Aha, o.
Moje zgłoszenie nie zostało przyjęte na Comic-Conie.
To zdziwienie bardzo duże, tak?
Na P G A w zeszłym roku też nie zostałem przyjęty. No nie wiem, no. Nie wiem, czy mi się jurorzy kierują.
Sugerują, tak?
<laughs> Chociaż tego czarnego nie miałem, tak? Miałem ten z Comic-Conu.
Aha.
Ale nie wiem, mi się wydało, że chociaż powinienem się dostać, tak? Ale się nie dostałem. I teraz już tak nie za bardzo mi się chce już startować.
Yy,
Nawet nie mówimy o międzynarodowych, tylko o krajowych, tak?
trochę dziwne ze strony sędziów, tak, że nie, nie.
To nie mnie to oceniać, wiesz, to co, co, co tam...
No, no nie nam to oceniać, tak, no ale to, to dziwne, prawda? Yy, A jak się czujesz na przykład na Pyrkonie? Wi- wiadomo, Geralt z Rivii w Polsce najbardziej rozpoznawana, czy, czy nie czujesz się taki osaczony, wiesz, że, że tu, tu mamy ludzi, a proszę ze mną zdjęcie, proszę ze mną zdjęcie i tak dalej.
Mm. No tak, tak, tak. Jest na pewno duży nawał tych zdjęć, tak? Ale no po to się zakłada cosplay, żeby ktoś zwrócił na to uwagę na twoją pracę. Jeżeli ktoś z cosplayerów mówi, że nie chce za bardzo tych zdjęć, no to niech może nie, na zasadzie nie zakłada cosplayu, bo to wiadomo, że każdy też musi mieć chwilę odpoczynku, ja to rozumiem całkowicie. Sam nogi mi też wczoraj odpadały. Ale no trzeba zdać sobie sprawę, że po to chcesz y, zrobić ten cosplay, żeby w pewnym sensie jest to jakiś atencjonizm, skupić na sobie uwagę, tak? Więc jeżeli chcesz skupić na sobie uwagę, a jednocześnie nie chcesz <laughs> ludziom nie pozwalasz na zdjęcia, to jest taki paradoks trochę. Więc yy, czekaj, jeszcze zgubiłem wątek. O czym mówiliśmy?
Czy nie czujesz się osaczony, tak?
Ale osaczony. Osaczony nie, nie, nie.
Osaczony nie. E, Czy ludzie zadają ci dość dużo pytań, na przykład, o kurde, fajny strój, kurde, czy będziesz gdzieś tam za rok, czy będziesz może na tym turnieju?
Tak, tak, tak. Jest parę takich yy, pytań zawsze. Najwięcej jest pytań o fraszkę. Czy znam jakąś fraszkę, ale to już wiesz, przy całej twórczości Andrzeja Sapkowskiego, jego tam wyrafinowanym humorze i, i różnych tych yy, scenkach sytuacyjnych, takich jak nam opisuje, to ta fraszka Lambert, Lambert, <laughs> to jest, to jest, to jest, no,
Przepraszam. <laughs> No to jest... Tak, można nawet spotkać w grze, tak?
no.
E, dobra. Mm. Czytałeś e, całą e, prozę Andrzeja Sapkowskiego, łącznie z
Nie, tylko skupiłem się na uniwersum Wiedźmina. Wszystko, co odeszło od tego kanonu.
A Sezon Burz?
No tak, bo to jest uniwersum Wiedźmina.
Uniwersum Wiedźmina.
Tak, tak. Jeszcze nie czytałem teraz tych opowiadań.
Szpo, Szpony i Kły.
Tak, tego nie czytałem jeszcze. Wiem, że to jest zbiór opowiadań fanowskich, tak?
Tak, to jest fanowski, tak, tylko, tylko podpisał się, potem Andrzej się podpisał, tak.
Gdzie tam pan Andrzej się podpisał pod tym.
Ale na przykład y, tej trylogii husyckiej nie czytałem. I nie, nie bawi mnie.
No ja też nie.
Odejście od w ogóle.
Przed premierowo C D Projekt Red stworzył w Polsce takie po prostu, powiedzmy, miasteczko wiedźmińskie, tak?
Mhm.
Czy również tam byłeś? Czy tam stworzyli bodajże tam tacy jacyś wielcy youtuberzy szli na, na jakiś tam pokój.
Nie, nie byłem i pierwszy słyszę o tym. Przed premierą trójki?
Tak, tak, przed premierą trójki.
O to ja jeszcze cosplayem się nie zajmowałem w ogóle, zero.
Nie, jeszcze się nie zajmowałem. Zero, aha. Czyli po prostu taki...
W dwa tysiące siedemnastym roku zacząłem tworzyć pierwszy strój, więc na osiemnasty byłem na Pyrkonie gotowy, później Warsaw Comic Con inny, no i teraz.
Mhm. A co było takim uderzeniem, tak? Że...
Z tym cosplayem? No tamten komentarz tej tej.
Aha, tej komentarz tej, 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 tej Amerykanki.
<laughs> Tak, tak, to była ta iskra, tak, iskra zapalna, powiedziałem, no to ja też potrafię, no nie?
A czy była ze swojej strony reakcja do tej Amerykanki, że a, masz, ciach, pokażę, pokażę ci.
Nie, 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 to nie chodziło o, o jakąś zemstę, czy...
Znaczy nie, nie chodzi mi o zemstę, tylko chodzi, wiesz, a ona mi napisała tak, to ja teraz jej tak, o, zrobiłem strój, pak, foto.
Znaczy ona mi teraz lajkuje zdjęcia na Instagramie, więc jest spoko, no nie, to tak.
O, proszę, aha. Czyli macie taki kontakt już, powiedzmy, przyjacielski.
Znaczy nie znamy się, ale no nie, nie, akurat y, my się nie znamy, ale chociaż my się obserwujemy, bo ona też robi Yennefer, no nie?
Taki koleż... Aha. O, Yennefer. No, wczoraj można było cię spotkać z Yennefer.
Tak, dlatego to jest... Y, tak, tak, z y, Jenna Arkę na, na tym Instagramie.
Mhm. A powiedz mi, mm, są jeszcze inne eventy, tak, w Polsce, na które jeździsz.
Mhm.
Tylko wiadomo, że czasami jest tak, że na przykład praca zawodowa, a eventy nie zgrywają się. Wiadomo, no to praca to praca, tak?
Tak, tak.
A hobby to hobby. Czy starasz się to jakoś y, pogodzić w życiu realnym?
Trzeba, trzeba. Powiem Ci, że też nie jest tak łatwo, właśnie życie prywatne, to każdy ma swoje życie, każdy ma swoje sprawy, tak? Jeżeli chodzi o pracę zawodową, no to w styczniu, jak tylko przychodzi do, do, na ustalenie urlopów, no to trach, patrzysz mniej więcej kiedy jest Pyrkon, tydzień ucieka, tak?
Że następny rok również zamierzasz być na Pyrkonie?
Planuję, zobaczymy jak to wyjdzie, bo teraz to mi ciężko powiedzieć.
Teraz ciężko.
Będzie styczeń, będzie sezon, znaczy będziemy ustalać urlopy, to, to tak.
Będzie. Tak, aha. Co jeszcze? Są, wiem, że może były w Polsce też turnieje takich amatorskich bodajże cosplayów. Tylko nie wiem, nie, nie pamiętam gdzie, bo wczoraj tak na szybko sobie gdzieś tam szukałem, szperałem.
Mhm. Mhm.
Czy na przykład oprócz tego, co mówiłeś, że starałeś się na przykład dostać się, tak, przez kwalifikacje do jakichś tam, wiadomo, większych eventów, starałeś się również do pomniejszych eventów.
Mhm. Nie, powiem Ci, że Wcześniej w ogóle przed y, pierwszym konkursem tam na Warsaw Comic Con, jak wysłałem zgłoszenie, nie myślałem w ogóle o tym i samo zgłoszenie na Warsaw Comic Con było tak o, no nie?
No, tak spontan.
Coś, coś mi mówi, a no może spróbuję, no nie?
Na spontanie, pyk.
Może spróbuję, tam żaden problem. I później, znaczy nie dostałem się, było P G A jeszcze i tam też się dostałem. No i tyle. Nie, już nie planuję teraz występować w konkursach. No chyba że może kiedyś coś wytnie, że zrobię taki strój, że faktycznie będę bardzo z niego zadowolony, no to, no to może wtedy, bo ale to tylko jeszcze długa droga.
Wiemy, że na przykład stworzenie stroju wymaga również środków, powiedzmy, pieniężnych, tak?
Mhm, mhm.
No nie ukrywajmy, no bo naprawdę chodzi o, o pieniądze, o czas, tak?
Tak.
Czy stworzenie tego stroju, którego miałeś wczoraj na Pyrkonie, tak, sobotnim, yy, zajęło Ci to dość dużo chyba.
E, powiem Ci, że najwięcej to mi zajęło, e, najwięcej wydałem na pierwszy strój. Pierwszy strój, jak robiłem na pierwszy Pyrkon, był najgorszy i najdroższy.
Ale robiłeś, robiłeś go sam, czy po prostu sam?
Sam. Ja wszystko robię sam.
Szyłeś wszystko sam?
Tutaj wszystko. Ja jestem, byłem totalnym laikiem, także YouTube, poradniki, maszynę jakąś, tak, jakąś starą maszynę do szycia gdzieś tam dorwałem z piwnicy, także sprzętu też jakiegoś dobrego nie mam.
Aha. Taki samouk, po prostu samouk.
I najwięcej właśnie kosztował, bo zamawiając nawet kolczugę, zamiast zamówić pół kilo kółeczek na próbę, to zamówiłem na przykład cztery kilo czy pięć, tak? Kółeczka okazały się za małe. Praca, wszystko zbyt czasochłonne, nakłady pracy i środków były zbyt duże, więc znowu musiałem zdomawiać inne kółeczka, a te się okazały za cienkie i wyglądały jak siatka na ryby. Więc za trzecim razem, znaczy już tamto to zamówiłem kilogram, ale za trzecim razem. A zmierzam do tego, że to jest metoda prób i błędów. Nawet jak materiał, znaczy ekoskórę kupisz, no nie, bo już o skórze to można zapomnieć. To są, to już jest kosmiczne, tak, kosmiczne pieniądze są.
No, to to jest kolosalne wydatki, tak.
Ekoskórę niby nie jest, nie są to wielkie pieniądze, ale jak zamówisz tam tu pięć metrów, tam trzy, to się zaczyna robić też tu pięćdziesiąt, tu stówka i tak dalej.
Koszt, tak.
Bo ten za bardzo się błyszczy, ma zły odcień, na internecie nie zobaczysz. Można zamawiać próbki. Tylko że jeżeli ktoś jest jak ja w gorącej wodzie kąpany, który sobie liczy na szybkie efekty, no to będzie dużo pieniędzy tracił. Bo najlepiej to sobie rozplanować pracę, zamówić prób, tak, tak, tak.
Czasowo.
Nie śpieszyć się, no nie?
A co do mieczy, bo masz naprawdę fajnie zaprojektowane i stworzone miecze, tak jak powiedzmy w grze, tak?
Mhm. Mhm.
Czy to robiłeś u kowala, czy po prostu kupiłeś repliki?
Nie, nie, to są drewniane. Robiłem w...
To są drewniane.
Tak, to są drewniane miecze, no.
Ale zobacz, wyglądają jak, jak prawdziwe, tak?
Tak, tak. E, powiem Ci, że rok temu, jak pierwsze miecze zrobiłem, to też y, pełna była taka, może nie prowizorka, ale też kombinowanie, tak?
Patrzysz na te zdjęcia z gry i myślisz, jak to powinno wyglądać. No dobra, no to zrobię tak, to tu potrzebuję spiłować, tutaj coś odchudzić ostrze, tak?
Mhm.
No i, i tak było, bo mam jeszcze dwa stare, to są dwa nowsze dosyć.
A myślałeś na przykład nad kupieniem repliki mie- miecza wiedźmińskiego? Na przykład twój, tak, srebrnego i zwykłego stalowego?
Yy, tak, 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 no mam to. Tylko że nie wiszą na ścianę, nie, nie biorę ich, no nie?
Masz to. Aha.
No, nie, nie, nie.
Ciężkie? <laughs>
Tylko że ja mam takie tanie z AliExpress, no nie?
Aha.
Bo to jest po pięć stów za miecz, a żeby taki fajny kupić miecz, yy, jest, tylko czekaj, kończę, kuźnia Kaer Morhen Forge, Polska, tylko że oni już od tysiąca euro w górę, no nie?
Powiem ci, że... Hmm.
Więc to jest, to już jest trochę wydatek.
A patrzałeś jak już...
Bo miałem okazję trzymać, miałem okazję, bo ta kuźnia też robi dla byłego kapitana reprezentacji Polski kadry rycerskiej, Roberta Szateckiego miecz też ma.
Yy... Mhm.
Także oni świetnie, to są miecze i, i repliki, ale też służą normalnie do walki, tak? To jest z dobrego metalu, dobrej stali.
A na przykład myślałeś, albo widziałeś może, gdzieś ci się tam odbiło od oczu, bodajże to jest M T, M T M, taki program o amerykańskiej rodzinie, który również robią różne repliki na zamówienie i bodajże też tam pokazują na YouTube, to jest na YouTube, na, jest kanał ich.
Mhm. Mhm.
Czy myślałeś na przykład nad, od, nie wiem, nie wiem, wziąć adres mailowy od nich, tak, bo oni tam mają chyba podany i napisać, a ile by tam na przykład siema, coś tam, ile by tam kosztowało na przykład stworzenie repliki.
Mhm.
Oni tworzyli, powiem Ci, że jest film, jak stworzyli właśnie miecz wiedźmiński srebrny i stalowy.
Mhm.
Powiem Ci, że naprawdę to fajnie wygląda.
Tylko że też y, z mieczami stalowymi jest taki problem, że na większość eventów cię nie wpuszczą, tak? A na, na Warsaw Comic Con na pewno nie. A tutaj na Pyrkonie była wczoraj taka sytuacja, że mój kolega, taki wiedźmin ze szkoły żmii, musiał oddać swoje metalowe miecze, bo była sytuacja, że ktoś gdzieś komuś tam palca trachnął. Nie jego, ale do czasu wyjaśnienia zostały te...
O! Skonfliktowane.
Tak, znaczy musiał odnieść, tak? Gdzieś musieli pochować to, żeby z nimi nie chodzić, więc mając miecze drewniane, tym bardziej, że ja w jednym mam instalację LEDową podświetlaną, to jest wygodnie bardziej. Wygodniej, drewno też daje większą możliwość.
Nie jest ciężkie.
No też, o, nawet to nie jest ciężkie, jak dwanaście godzin chodzisz, no to już może się... Wiadomo, że jak weźmiesz do ręki, to jest różnica między stalą a tym, bo yy, nawet zwykły miecz, półtorak, to też ma swoją wagę, tak?
No wiadomo, jak nawet zbroję, tak?
No.
No dajmy, że bierzesz całe swoje oporządzenie z pięć sześć kilo na pewno masz na sobie, prawda?
Tak, tak, tak. No, dokładnie, dokładnie.
E, co chciałbym jeszcze zapytać ciekawego?
A na przykład pierwszy strój. Stworzyłeś pierwszy strój, komu pierwszemu pokazałeś?
Mhm.
Byłeś tylko ty, czy twoi na przykład znajomi, koledzy, przyjaciele?
Yy, wiesz co, ja jak zacząłem tworzyć strój, to od pierwszych, yy, jak powiedziałem wcześniej, ja jestem osobą gorącej wodzie kąpanej, liczę zawsze na szybki efekt, tak? Dlatego nie jestem skrupulatny. I od pierwszych chwil, jak zacząłem robić, znaczy jak już zrobiłem pierwszy pancerz, to wrzuciłem zdjęcia na Instagram i po prostu pochwaliłem się, tak?
I poszło. Po prostu poszło.
Tak. I później jak ktoś już mówił coś, że ciekawie rozwiązałem jakąś na przykład zapięcie z boku, czy coś tam, no to od razu widziałem, kto napisał, wchodziłem na konto jego, sprawdzałem, jak on to rozwiązał i po prostu pod, podglądałem, tak?
Mhm.
A żeby się pokazać, no to na Instagramie też się pokazałem, bo to znajomy to też jeszcze chyba nie było w sumie jak, bo jak nawet jest impreza w domu czy coś, to też nie będę czasu marnował się, bo to bez charakteryzacji, samo ubranie stroju też niewiele da, no nie?
Na Instagramie.
Dopiero przy pełnym efekcie jest ten efekt wow.
Czyli soczewki, wiadomo, tak, oczy, tak, ten.
Tak, tak, tak. Bo samo ubranie stroju nie daje tego efektu i to może jeszcze być takie, no, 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 tyle czasu poświęciłeś, a, a gdzie włosy, a gdzie soczewki, a to trzeba by się ubrać, więc daj spokój.
A co sądzisz teraz, jest wielki boom, tak, że Netflix produkuje serial Wiedźmin?
Mhm. Mhm. No Henry Cavill będzie.
Mhm.
I moim zdaniem e, należy facetowi dać szansę. Raz, że jest e, całkiem, e, ma fajną posturę jak na Wiedźmina, tak? Bo po, po Supermanie widać, no nie ma co się szczypać.
No tak, no, no bo widać, nie, nie, nie.
Jest kawał chłopa, jest e, dobrze zbudowany.
I czytał sagę Wiedźmina.
I właśnie chciałem do tego jeszcze nawiązać. Jest wielkim fanem i gry, i sagi. A jak ktoś jest fanem danego jakiegoś tam bohatera czy coś, to nie pozwoli go zrujnować. Więc mi się wydaje, że nawet chęcią yy, nie zrobi tego tak yy, po łebkach, tak? Że przyłoży się facet, zna sagę, wie, jak Geralt się może zachować. Yy. Ja jestem dobrej myśli, powiem Ci.
A,
O ile tą pierwszą charakteryzację poprawię, bo ta peruka z, tego, z tej stawki pierwszej to jest porażka.
a nie, y, mi akurat udało się z, spotkać, tak, z zdjęciami, tak, Kamila z, bez brody i z brodą.
Mhm. Mhm.
Widziałeś może?
Z brodą to widziałem przerobione zdjęcie z
I są...
Lost Kingdom czy coś takiego.
Mhm.
I on ma, no wiesz, no, jeżeli tak, to bazuje na książce, a Geralt w książce nie miał brody.
No, nie miał brody, tak.
Geralt ma brodę w y, grze, tak?
Właśnie, i teraz jest zasadnicze pytanie. Czy zobacz, bo teraz większość ludzi są, jest zachwyconą, tak, trójką, bo naprawdę trójka się nawet do tej pory sprzedaje i C D Projekt Red to wow, zrobił boom na Wiedźminie trójce, tak?
Mhm. Tak, tak. Tak.
E, czy nie sądzisz teraz, że większość fanów, tak, sagi Sapkowskiego przeszło na grę i teraz zapomnieli, powiedzmy, zapomnieli, odepchnęli Geralta z książki, czyli bez brody, tak, bli-, Geralt tam miał tylko blizny i tak dalej, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
I wiadomo, bum, kurde, a gdzie broda, jak on wygląda, jak dziecko.
Tak, tak, tak. Ja tylko czekam aż <laughs> w pierwszym odcinku, nie wiem jak to będzie, który jest pierwszy?
Na razie ma być osiem bodajże.
Tak, tak. Ja czekam na komentarze po pierwszym odcinku, gdzie ma bliznę? Przecież to blizna nie, po, nie powstała w dzieciństwie, tak? Tylko, że no, no to, to trzeba chyba dojść do tego najpierw.
Tak, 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 tak.
Więc po pierwszym odcinku ja właśnie będzie, że łe, on wyglądał inaczej w grze, czy coś, coś tam to. Jak ktoś jest fanem Wiedźmina, no to powinien oprócz gry też przeczytać książkę. Więc jeżeli ktoś przeczyta książkę, mniej więcej będzie miał jakiś tam obraz tego Geralta, że on się różni od tego z gry, to nie będzie miał problemu, ale tak już konkluzja moim zdaniem będzie taka, że całe uniwersum Wiedźmina będzie fajnie tak połączone, tak? Że takie detale jak broda nie powinny już chyba mieć znaczenia.
Mm, dobrze. A co na przykład sądzisz o tym, że na przykład Netflix e, chciał tam wstawić w różne postacie różne odłamy kulturowe, jeżeli wiesz o, co, o czym mówię?
Wiem o co chodzi, wiem o co chodzi. Yy, powiem ci tak, że yy, o ile Geralt, wiadomo, że musiałby być tam, to jest słowiański, bazuje wszystko, cała saga na słowiańskiej mitologii, tak?
No tak.
Yy, Geralt, no właśnie, tak jak jest Henry, biały mężczyzna, tak? Ale na przykład jak yy, chcieli wstawić Fringillę Vigo, która jest z południa czarodziejką, jak najbardziej tak. Czy Triss, yy, bo to czarni, jak Nilfgaard, to byli południowcy, więc te pewne niuanse mogą zostać normalnie w grze wbite, jak tam czarodziejki mogą różnie wyglądać, bo o ile Triss jest w grze przedstawiona jako ruda, to ona miała kasztanowe włosy w książce.
Kasztanowo, tak.
No i to są takie detale, które ludzie właśnie jeszcze bazujący na grze mogą nie wyłapać tego, no nie? Że będą porównywać do gry, tak jak wcześniej gadaliśmy, rozmawialiśmy. Ale to mi się wydaje, że przy pierwszym odcinku tylko będzie. Chociaż też jak tam chcieli czarną Ciri włożyć, no to też trochę by to jednak odbiegało, prawda? Jednak jakiś tam kanon jest, musi być zachowany. Mogą być te detale odnośnie czarodziejek czy innych postaci drugoplanowych, ale pierwszoplanowe powinny być takie jak w książce więc.
Rozmawiając już o filmie, jako fan sagi pana Andrzeja Sapkowskiego, miałeś na pewno styczność z, naj, z najgorszym horrorem z dwa tysiące roku.
Tak.
<laughs> Jak wrażenia? <laughs>
Czyli tylko Żebrowski ratował ten film, bo jako Geralt moim zdaniem się sprawdził.
Świetny, słuchaj.
Świetny był, no.
A może tak chwilę ci przerwę. Czy może słyszałeś wypowiedź pana Żebrowskiego? Tak, Żebrowskiego na temat, bo on dostał propozycję od Netflixa zagrania.
Mm.
Czy miałeś gdzieś tam...
Nie, poważnie?
Tak.
Ja nie słyszałem nic.
Ode, odgranie jakiejś tam roli, tak? Tylko że pan Michał?
Mhm. Nie Geralta, tak?
No chyba nie, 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 już nie pamiętam tego.
Mhm.
Jego wypowiedź. Miałeś okazję?
Nie, ja nie, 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 nie.
Że na przykład powiedział, że już jest niestety, ma pięćdziesiąt lat i na przykład sześć kilo jakiejś tam Wiadomo, stroju, make-upu i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak, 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 tak.
I latania z mieczem przez sześć godzin to już nie na jego na przykład myśli tak właśnie, tak.
Tak? Aha.
Ale pochwalił oczywiście wybór Netflixa za, za, za Hamilla, tak, Henryka.
To nie wiedziałem. Henry'ego, tak? Aha.
Także e, wracając do naszej najgorszej z dwutysięcznego roku ekranizacji, tak, Wiedźmina, e, dla mnie, jako osoby prywatnej, tak, wiadomo, nikt się nie musi zgadzać z moją opinią, tak, pan e, Żebrowski naprawdę zagrał wyśmienicie.
Mhm. Tak, tak. No ja mam to samo zdanie.
No co do Jaskra, no też, tylko też rzympolenie mnie tam troszkę czasami denerwowało, tak?
<laughs> No jas... Moim zdaniem, no to ten Jaskier, tam chyba Zbigniew Zamachowski grał, tak? Nie, nie Zamachowski, dobrze mówię?
Mhm.
Nie pamiętam.
Tak.
E, nie był typem amanta, jaki jest w grze. Moim zdaniem odbiegał diametralnie od tego, co w grze. I no to był taki sam, może no, no nie chcę oceniać jego kunsztu aktorskiego, ale sam wybór tej postaci na Jaskra nie był dobry, mi się wydaje.
A co na przykład sądzisz o innych bohaterach, na przykład Stępień?
No, yy, <laughs> tak, to był ten.
Sny smoku.
Tak, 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 wstawaj!
Do walki na ubite pole.
<laughs> No, to też, yy,
To taka parodia.
no, bardziej takiego rycerza, takiego honorowego yy, kojarzyłem trochę inaczej, bardziej taki postawny osiłek, może niezbyt mądry, a postawny, a Stępień tak, no, no,
A tu każdy go kojarzył dekielki z trzynastego posterunku.
no właśnie.
A co na przykład sądzisz o potworach z tego horroru?
No to horror.
<laughs> A Złoty Smok?
<laughs> No to chyba tak jak gumowa hydra. Nie wiem co gorsze.
A bo bardziej mi, mi przypominało tego, pamiętasz taką bajkę Smok Wawelski?
No tak, tak, tak.
Baltazar Gąbka.
Skrzydła, trójkąty na grzbiecie.
Tak. Tak samo był ten na przykład te dziecko smoka. To była jedna wielka porażka.
No, to jak wyglądało jak podłożone pod auto na pilota gumowa tan, nie?
Konik wodny. Tak, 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 tak. E, wracając jeszcze do, niestety, tego Wiedźmina naszego nieszczęsnego.
Mhm.
Hmm. Omawialiśmy już ten, a co sądzisz na przykład o wypowiedzi masochisty? Nie wiem, czy miałeś okazję.
Nie. Kto to jest w ogóle?
Niestety masochista, to jest gościu też z kanału na YouTube, e, Masochista sześćdziesiąt dziewięć, i on jako szary człowiek, który nie miał styczności z książką, nie miał styczności ze wszystkim, tak?
Mhm. Nie kojarzę. Mhm.
Eee, w ogóle nie wiedział nic o panu Andrzeju Sapkowskim, o całym uniwersum Wiedźmina, tak?
Mhm, mhm.
Poszedł do kina ee, na film Wiedźmin.
Ten pierwszy nasz.
No niestety ten pierwszy nasz.
Aha.
No i tam oczywiście się wypowiada na, na, na ten, wiadomo, z ironią.
Mhm. No.
Możesz sobie obejrzeć, fajnie, polecam, bo również tam przykuło moją uwagę. E, także Jako fan możesz sobie zobaczyć, nie?
No, no to zobaczę, zobaczę.
Yy, a czy oprócz tego, że...
Krytycznie się odniósł, czy... czy...
Znaczy, on się odnosił jako człowiek, który nie miał w ogóle żadnej styczności, tak?
Mhm.
Czyli mówił to, co myśli.
Czyli bazuje na obrazie przedstawionym przez reżysera.
Przedstawionym przez reżysera. A nie sądzisz, że na przykład, bo jeszcze wyszedł trzynastoodcinkowy serial naszego Wiedźmina, nie sądzisz, że to był zlepek po prostu tych trzynastu odcinków?
No to jest tak jak film podzielony na kawałki mniej więcej. Tak, no to właśnie. No tak, dokładnie. To jest to samo praktycznie, tak.
Mm, dobra, teraz jako Netflix, tak? Nie boisz się, że Netflix nie podoła. Jednak e, uniwersum Andrzeja Sapkowskiego e, jest naprawdę i obszerny, jest tak, tak zbudowany świat, że naprawdę ciężko go przedstawić, a C D Projekt Red w grze podoła.
Mhm.
Czy sądzisz, że Netflix jako wytwórnia filmowa podoła?
Mi się wydaje, że podoła. Tym bardziej, że Andrzej Sapkowski został tam, y, działał w ramach konsultanta, jeżeli dobrze pamiętam, tak?
Oj, chyba było tak, że on się na początku, a później się chyba od, odseparował od tego.
Na początku. Ale też y, czytałem wypowiedź, że y, on ufa ludziom, którzy się za to biorą. Nie wiem, czy tam jakieś kryty- z krytycznymi słowami się nie spotkałem. Bardziej spotkałem się z aprobatą. Także, a powiem Ci, że moim, moim prywatnym zdaniem dadzą radę.
Czy miałeś okazję jako fan uniwersum Wiedźmina, tak, e, czytając całą e, pięcioksiąg?
Mhm.
Się, tak, jest pięcioksiąg?